Dzień dobry, z tej strony Paulina z SSIK.love. Dzisiaj moim gościem jest dr Marcin Nowak z kliniki The Clinic w Gdyni, który będzie nam opowiadał trochę na temat zabiegu powiększania penisa, na temat tego, czego możemy się obawiać, czego możemy się spodziewać, co możemy zmienić, a co pozostaje w strefie naszych rzeczy, które dzieją się w głowie. Zapraszam. Powiększanie penisa to jest bardzo popularny temat. Mnóstwo osób się interesuje i wiem, że tych metod jest wiele. Wiem, że też niektóre z nich mogą podchodzić pod takie niebezpieczne albo takie, które się odradza. Czy możesz nam opowiedzieć troszeczkę o tym, jakie w Twojej opinii są te w porządku metody, te, którymi warto się zainteresować?
Znaczy, przede wszystkim myślimy o tych kwestiach bezpieczeństwa po pierwsze jako o zabiegu, który wykonujemy u osoby doświadczonej, tak?
Mhm.
No bo tak naprawdę jak ktoś ma doświadczenie, każdy się szkoli w jakiejś metodzie swojej albo wypracowuje swoje metody na bazie doświadczeń.
Mhm.
Jeżeli osoba dobrze się porusza w danej metodzie, to tak naprawdę zabieg będzie bezpiecznym zabiegiem. Więc pierwsze co sprawdzone.
Czyli szukamy specjalisty.
Tak, dokładnie.
Okej.
Dokładnie. Duża ilość zabiegów też pozwala nam sprawdzić, co będzie najlepsze, jak najlepiej podawać jakiś preparat, tak?
Mhm.
Co się najlepiej sprawdza, jeżeli chodzi o taką opiekę pozabiegową, czyli eliminujemy rzeczy, które są totalnie obarczone dużym ryzykiem, a powodujemy tak, żeby to było w miarę przyjemne dla użytkownika.
Mhm. Okej, czyli zamiast się skupiać na tym, czy ta metoda, czy tamta, to lepiej znaleźć specjalistę, który Tobie pomoże i będzie wiedział, jak się Tobą zająć, że tak powiem.
Dokładnie tak, no bo nam chodzi o to, żeby mieć efekt, a niekoniecznie interesuje nas, jaką metodą ktoś to wykonał, tak?
Mhm.
Bo finalnie ma być ten sam efekt.
Oczywiście. Tak, wiesz co, trochę mi się to kojarzy z operacją wzroku, że nie wybierasz sobie, który chcesz mieć laser, tylko szukasz specjalisty, który Ci pomoże.
Dokładnie.
A czy są jakieś rzeczy, których należy unikać? Są w Twojej opinii takie metody, które są szkodliwe i można sobie zrobić krzywdę?
Każdą metodą można zrobić krzywdę. Każda metoda dosłownie jest obarczona jakimś ryzykiem.
Okej. Mhm.
Z naszej strony jest to kwestia wyrobienia ręki, czyli im więcej zabiegów mamy zrobionych, tym minimalizujemy ryzyko dla pacjenta, który się podaje zabiegowi.
Mhm. Mhm.
Więc tak naprawdę metody są, można powiedzieć, jedne są mniej inwazyjne, drugie bardziej inwazyjne. Czyli z mojej strony ja już na bazie swoich doświadczeń wypracowałem metodę, która jest bardzo mało inwazyjna, dlatego że po zabiegu pan, który miał zabieg powiększania penisa, ma tak naprawdę tylko jedno miejsce po ukuciu igiełką, malutki plasterek na to miejsce i wraca do domu już szczęśliwy i czeka na ostateczny efekt, tak.
Mhm. Mhm. To właśnie było moje kolejne pytanie. Jaką metodą Ty powiększasz penisa i jakie to jest, jakby, co się na to składa? Czego się można spodziewać, idąc na taką na przykład wstępną wizytę?
Czyli pierwsze co to zawsze ktoś, kto przychodzi pierwszy raz, przychodzi w wielkim stresie.
Mhm.
No bo wiadomo, że to jest dla nas jakby narząd bardzo ważny, każdy go trochę idealizuje, czy tam doprowadza do jakiegoś tam poziomu no, najważniejszego narządu dla mężczyzny.
Na pewno. Mhm. Mhm.
I tak naprawdę ten stres jest taki, nawet jeżeli ktoś nie wie do końca, o co chodzi, to jest o na pewno długo, wolno płynący podświadomy. I teraz...
No i jeszcze ta sytuacja dzieje się pierwszy raz w życiu, nie? Więc tu mamy kolejny element jakiejś tam nowości, przełamywania siebie, nie?
Dokładnie, dokładnie tak. Czyli tak. Czyli już sam fakt, że ktoś będzie się zbliżał z jakąś igiełką, nawet mikroigiełką, no powoduje, że ktoś jest w stresie.
Mhm. To czekaj, tu Cię zatrzymam. Czyli z mikroigiełką i stres, to znaczy, że zabieg można od razu się umówić na taki zabieg, czy trzeba przyjść wcześniej na jakąś konsultację?
Dokładnie. Najczęściej robimy w ten sposób, że wykonujemy tak zwaną konsultację z możliwością wykonania zabiegu. Czyli jest konsultacja, przychodzi pan, który jest zainteresowany zabiegiem, rozmawiamy.
Aha, okej. Mhm.
Jeżeli decyduje się na zabieg, wykonujemy go od razu. Jeżeli chce przemyśleć, to oczywiście dajemy mu czas, zgłasza się do nas w momencie, kiedy będzie gotowy na zabieg.
Mhm.
Natomiast z naszego punktu widzenia zabieg nie wymaga specjalnego przygotowania. To jest zabieg, który jest bardzo mało inwazyjny.
Okej.
Powiem szczerze, że na ten moment zabieg u mnie trwa około między 5 a 10 minut.
O rany, okej.
I to jest dosłownie zachowując naprawdę wszystko na spokojnie robiąc. I w takim wypadku, jeżeli mamy konsultację, która standardowo trwa około 45 minut, to mamy czas i żeby i na spokojnie porozmawiać, przeanalizować stan zdrowia, sprawdzić, jakie są możliwości zabiegowe i co będzie najlepsze dla danej osoby.
Mhm. Mhm.
I jeżeli ktoś zdecyduje się, od razu wykonujemy zabieg.
Niesamowite. Czyli te wszystkie osoby, które się obawiają, że w grę wchodzi anestezja pełna, usypianie, jakieś skalpele i tak dalej, to tutaj nie ma nic wspólnego.
W ogóle nie, absolutnie. Jest to znieczulenie, które jest porównywalne do znieczulenia u dentysty, czyli jest ukucie bardzo małą igiełką, dosłownie taką jak u dentysty, mniej więcej takiej wielkości.
Okej. Mhm.
Jest to znieczulenie tylko w miejscu, gdzie ja będę wprowadzał dalej kaniulę.
Okej.
Kaniula jest o tyle dobrym narzędziem, że ona jest po pierwsze jest troszkę cieńsza niż igiełka, po drugie nie ma ostrego końca, czyli jest zaokrąglona, przez co poruszając się pod skórą nie kaleczymy po drodze, czyli przesuwamy się swobodnie w wolnej przestrzeni i podajemy preparat bardzo równomiernie.
Mhm. Mhm. Mhm.
I to jest też ważne.
Okej, czyli nie ma znaczenia, jaki jest ten stan startowy, powiedzmy, rozmiar penisa, tylko zawsze to będzie po prostu jedno nakłucie w tej metodzie, którą ty stosujesz.
Dokładnie tak, dokładnie.
Dobra.
Mamy duży zakres, jeżeli chodzi o możliwość też podawania tej konkretnej objętości preparatu, no bo w zależności od tej wyjściowej wielkości my też dobieramy sobie nie tylko tą metodę podania, ale też ilość preparatu, która będzie dla danej osoby optymalna.
Mhm. Mhm.
Czyli mamy te ilości od 10 standardowo nawet do 40 ml na jeden zabieg kwasu hialuronowego.
Okej. No to duża różnica.
No to jest duża różnica, ale też jest duża różnica, jeżeli chodzi o ten stan wyjściowy.
Mhm. Okej.
Czyli panowie, którzy przychodzą z małym prąciem, tak naprawdę nie możemy spowodować, że to będzie jakiś nieproporcjonalny nagle rozrost w różnych kierunkach, tylko musimy kontrolować to, co ma być później.
Mhm. Mhm.
A czy to jest też tak, że tak jak na przykład przy powiększaniu piersi, że jeżeli jest ileś tylko skóry na ciele, no to nie można zrobić właśnie takiego jakiegoś drastycznego ruchu, bo po prostu też jest problem z tym, że tkanki się rozciągają i tak dalej?
Mhm.
To można tak to porównać?
Tak, ale też jest problem, tak, ale też jest problem z obrzękiem pozabiegowym, bo kwas musi wchłonąć wodę.
Mhm.
U panów z nadmiarem skóry akurat w tym miejscu nie ma, znaczy może być troszkę nadmiaru skóry, natomiast w drugą stronę raczej mało prawdopodobne, no bo też widzimy
A przy obrzezaniu, jeżeli jest obrzezany pan?
i tak naszą granicą najczęściej jest, dochodzimy do granicy między trzonem a żołędziem. Czyli to jest najważniejszy obszar, dokładnie.
Aha, czyli nie ma tutaj znaczenia. Okej.
Więc panowie po obrzezaniu też mogą mieć zabieg wykonany. I teraz jeżeli chodzi, tak jak sobie porównamy, czyli penis, który jest w spoczynku i penis we wzwodzie, to czasami to są ogromne różnice, tak?
Mhm.
Nawet dwu i nawet ponad dwukrotna różnica wielkości.
Owszem. Mhm.
Czyli ten zapas skóry, który mamy jakby w tym obszarze jest wystarczający, tak, dokładnie, jest wystarczający, żeby spokojnie zabieg przeprowadzić.
Którym dysponujemy. Mhm. Okej.
Natomiast ta ilość kwasu jest o tyle ważna, że no, musimy zachować tą estetykę, czyli to musi wyglądać ładnie.
Mhm.
Więc bardzo ważne są proporcje i w czasie zabiegu też określamy, na ile możemy sobie pozwolić z objętością. Bo może być taka sytuacja, że ja powiem, dobrze, zróbmy 20 ml, ale podamy 10 i wygląda ok, są ładne proporcje, to czasami lepiej zrobić ok, stop i najwyżej za jakiś czas jeszcze tam powiedzmy uzupełnić.
Mhm. Mhm. Lepiej tak niż przesadzić.
Dokładnie tak, dokładnie.
Mhm. A powiedz mi jeszcze, czy to jest na tej zasadzie, że można przyjść i sobie zażyczyć, że na przykład chcemy mieć tylko dłuższy penis albo chcemy, żeby był tylko grubszy, czy to jest jakoś inaczej?
Mhm. Jest ze sobą powiązane często, tak.
Okej.
Tutaj najczęściej, jeżeli chodzi o te efekty takie średnie, jak mówimy, to w obwodzie możemy zyskać od 2 do 4 cm, czyli to już jest dużo.
Mhm. Okej. No 4, no właśnie tak słucham.
Tak.
Mhm.
A na długość od 1 do 3. Natomiast to, co jest ważne, im mniejsza wielkość jest wyjściowo, tym większy procentowo efekt wydłużenia.
Mhm. Aha, czyli im jest mniejszy penis początkowo, tym możemy większe zauważyć rezultaty.
Dokładnie. Dokładnie. Tym bardziej spektakularny jest ten efekt po zabiegu.
Okej, bardzo ciekawe. W życiu bym nie pomyślała, że to tak jest. Zawsze myślałam, że to może być tylko jakiś procent, że na przykład jeżeli mamy taki penis, to on może być 3% większy, no i każdy jeden tak samo.
Mhm. Mhm.
Czyli to mocno się różni. A mam takie jeszcze może dziwne pytanie, ale na pewno będzie ciekawiło część naszych widzów.
Mhm.
Czy osoby, które są po operacji korekty płci i mają rekonstrukcję penisa, czy one też mogą skorzystać z takiego zabiegu, czy to już jest...
Mhm. Jak najbardziej. Dla nas jest tylko ważne, żeby to była skóra i twardsze podłoże, które jest pod skórą.
Okej.
Czyli tak naprawdę ułożyć kwas musimy po prostu w jakiejś przestrzeni. Kwas standardowo to jest preparat, który wrasta w skórę, czyli on jakby uzupełnia tą grubość skóry.
Mhm.
Więc jeżeli jest w tym miejscu skóra, to tak naprawdę można w dowolny sposób to uzupełniać.
Dobra, to jeszcze Cię poproszę o jedną rzecz, bo mamy wiele pań, ale też mamy wielu panów, więc ktoś może być lekko przerażony.
Mhm.
Gdybyś mógł powiedzieć dwa słowa o tym kwasie, bo używaliśmy słowa preparat, ale kwas, wiesz, może brzmieć troszeczkę przerażająco, więc gdybyś mógł o tym dwa słowa powiedzieć.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, czyli najczęstszym preparatem, który stosujemy, to jest właśnie kwas hialuronowy.
Mhm.
Nie żrący, spokojnie.
Nie żrący, nie, to jest kwas hialuronowy i to jest kwas, który ma postać żelu.
<laughs>
To jest dokładnie analogiczny preparat, jak podajemy często na twarzy, czy usta, czy robimy policzki, tak, wolumetrię.
Mhm.
No.
Czyli to już jest też od wielu lat używane, przebadane i tak dalej.
Dokładnie tak.
Mhm.
Certyfikowane preparaty, które są dedykowane do wypełnień w obrębie ciała.
Mhm.
Czyli to nie są preparaty, czyli nie można sobie zabrać preparatu z takiego, który mamy do twarzy czy do ust i podać w te okolice.
Mhm.
Znaczy teoretycznie można, natomiast nie będzie spełniał swojej funkcji w taki sposób, jak powinien. Czyli wypełniacze do ciała są, to jest specyficzna grupa wypełniaczy, która musi mieć określone właściwości, czyli on musi być i trwałym preparatem, musi być preparatem, który będzie dobrze reagował w przypadku penisa, chodzi o też narażenie w czasie stosunku na ucisk, tak?
Punktowo. Mhm. No tak.
No bo to musi preparat być, który będzie i dobrze się odkształcał i będzie wracał do tej swojej formy po zakończeniu stosunku, nie?
Mhm.
Bo dokładnie, dokładnie, dokładnie tak.
No tak, żeby po seksie nie wyglądało to tak, jakby on nagle zmienił zupełnie kształt.
Dokładnie, więc jakby te preparaty są certyfikowane. Są oczywiście preparaty gorszej i lepszej jakości, więc czasami jest tak, że panowie sugerują się bardzo mocno ceną, a później niestety cierpią przez to, bo jest niespodzianka, bo ktoś używał preparatu, który albo nie jest certyfikowany, albo jest bardzo słabej jakości.
Mhm. Niespodzianki.
I to się rzeczywiście później przekłada na tą jakość zabiegu.
A tu wracamy do tego, o czym rozmawialiśmy na początku, że wybieramy kogoś z doświadczeniem i pewnego.
Dokładnie. Dokładnie tak.
Dobra, bardzo mnie jeszcze ciekawi, skoro już wiemy, że przychodzimy, mamy 45 minut konsultacji, można od razu mieć ten zabieg przeprowadzony, no i co potem?
Mhm. Po zabiegu mamy dosyć, znaczy rekonwalescencja trwa około 3 tygodni.
Mhm.
Pełna rekonwalescencja, czyli mówimy, że po 3 tygodniach wracamy do każdej aktywności, jaka była wcześniej, bez żadnych ograniczeń.
Czy to też oznacza, że dopiero po 3 tygodniach możemy wrócić do pracy na przykład?
Nie, absolutnie. Tutaj mówimy głównie chodzi o seks, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli o tą aktywność seksualną. Standardowo od razu po zabiegu pacjent wychodzi o własnych siłach, zadowolony, wraca do normalnej takiej aktywności codziennej, natomiast pewne obostrzenia wynikają ze specyfiki preparatu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Czyli po zabiegu stosunek seksualny nie jest wskazany przez te 2 tygodnie, to jest takie minimum, dlatego że jest zbyt duże ciśnienie, które może być wywierane na kwas, tak?
Mhm.
Więc on musi mieć czas, żeby wrosnąć w skórę.
Na pewno.
Natomiast nie ma przeciwwskazań do tego, żeby po kilku dniach czy seks oralny, masturbacja jak najbardziej, bo masowanie, jeżeli chodzi o te zalecenia pozabiegowe, to jest, można powiedzieć, taka podstawa tego, żeby wszystko się równomiernie układało w środku.
Mhm. Mhm. No tak, jak mówisz, że wrasta w skórę, no to ruch pomaga też utrzymać równomierny efekt.
Dokładnie. Dokładnie.
A rozumiem, że nie trzeba się martwić tym, że na przykład będzie poranny wzwód i cały ten zabieg poszedł na darmo, tam nie ma takich rzeczy.
Absolutnie. Absolutnie. Żadnych przeciwwskazań nie ma.
Ja mówię, że jeżeli ktoś, no bo drugi, trzeci dzień najczęściej mamy troszkę obrzęku po zabiegu, dlatego że kwas ściąga do siebie wodę i na tym polega też jego działanie, on troszkę działa jak gąbka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale jeżeli dla kogoś nie ma problemu z tym właśnie z dotykaniem, z masażem, to nawet i drugi, trzeci dzień to może być masturbacja, co będzie też formą oczywiście masażu, tak? Więc jakby będzie przyjemne, pożyteczne.
Mhm. Super.
Inne zalecenia takie bardzo ważne to jest to, żeby unikać na przykład długotrwałych kąpieli i basenu ze względu na ryzyko zakażenia, no bo to jednak dokładnie tak.
Mhm. No to tak jak nakłucie, naruszenie skóry, więc trzeba zadbać.
Siłownia kilka dni, natomiast wysiłek fizyczny, ćwiczenia, jeżeli ktoś lubi pobiegać czy troszkę poćwiczyć z ciężarkami, to po 2, 3 dniach spokojnie można już wracać do takiej aktywności.
Mhm. Super. Czyli też sytuacja, w których ktoś się obawia, że na przykład tuż po zabiegu będzie miał problem z tym, że będzie miał jakiś ogromny dyskomfort albo podczas oddawania moczu będą jakieś tam koszmary, no to raczej się tego nie spodziewamy.
Ja mam zabiegów ponad 450 wykonanych i nie zdarzyło mi się, żeby ktoś miał tego typu problemy, więc ja też mam tak, że każdy, kto przychodzi na taki zabieg, ma kontakt bezpośrednio ze mną, czyli też panowie się nie muszą martwić o to, że będą chcieli się coś dowiedzieć, a muszą się przebijać przez recepcję czy przez gabinet.
Mhm. No to super. Mhm. Aha, czyli jest skrócony ten...
Tak, bezpośredni kontakt ze mną i jestem dostępny praktycznie cały czas, czyli nie ma żadnej świętości na zasadzie, że jest późno wieczorem czy sobota, niedziela.
Mhm.
Jak jest potrzeba, jest kontakt i na wszystkie pytania wyjaśniamy od razu.
Mhm. Mam jeszcze takie ciekawe pytanie, czy to jest zabieg jednorazowy? Czy mamy efekty, które starczają na jakiś czas? Czy to jest na zasadzie, że wiesz, wykonujesz to raz i już na zawsze zostaje?
Na zawsze nie. Standardowy czas utrzymania się kwasu to jest od roku do 2.
Mhm.
Natomiast zdarza się, że ostatnio miałem pacjenta, który był po 3 latach na uzupełnienie kwasu i jeszcze było czuć, że ten kwas w środku jest.
Aha, jeszcze było widać efekt.
Dokładnie. Natomiast można w dowolnym momencie, czyli stwierdzamy na przykład, zdecydujemy, że chcemy jakąś konkretną objętość, no nie wiem, czasami chcemy spróbować, czasami jest tak, że boimy się większej objętości, bo nie wiemy, co będzie.
No pewnie.
I często panowie wracają, czasami nawet po 2 tygodniach dzwonią, że chcą jeszcze dopełnić, a czasami to jest tak, że po 3, 6 miesiącach dzwonią, że są jakby zdecydowani na większą objętość.
Okej. Mhm. A czy to jest w ogóle możliwe po 2 tygodniach powtórzyć taki zabieg?
Można dostrzyknąć swobodnie. Jeżeli pozwala na to, czyli wszystko się dobrze goi i jest przestrzeń na podawanie, to jak najbardziej.
Aha. Czyli to by odpowiadało na moje kolejne pytanie, czy ten zabieg można powtarzać jakoś tam w miarę regularnie.
No, tak, jak najbardziej.
W porządku, to...
Jest bezpiecznym zabiegiem, czyli tak naprawdę nie ma ryzyka, że my ten zabieg powtórzymy. Jeżeli chodzi o te 2 tygodnie, to częściej jest sytuacja taka, że na przykład mówimy, ok, do pana wielkości na przykład będzie 20-30 ml będzie ok.
Mhm.
Ale ktoś powie, ja chcę 10. Albo jestem przygotowany finansowo na 10, albo chcę spróbować, bo nie wiem, jak to jest i troszkę się zabiegu boję.
Okej. Pewnie.
A później się okazuje, że zabieg tak naprawdę bez problemu znosimy. Po zabiegu wszystko się super goi, ktoś jest zadowolony z efektu 10, jest przestrzeń, żeby podać troszkę więcej, to czasami wolimy ten tydzień dłużej tą rekonwalescencję przechodzić łącznie, niż na przykład za 2-3 miesiące znowu 3 tygodnie czy 2 tygodnie bez seksu.
Mhm. No tak, no bo to już jakby jest taka decyzja długofalowa wtedy.
Dokładnie. Dokładnie.
Mam jeszcze takie pytanie odnośnie bardziej może psychologicznej strony.
Mhm.
No bo zakładam, że jeżeli ktoś przychodzi, to nie zadaje Ci tylko pytań odnośnie jaki będzie rozmiar, ile centymetrów i tak dalej, tylko no, gdzieś tam pewnie w rozmowach wychodzą może takie motywacje wewnętrzne.
Mhm. Dokładnie. Mhm.
To mnie bardzo ciekawi. Oczywiście bez żadnych szczegółów, ale chciałabym, żebyś może ze dwa słowa opowiedział na temat tego, co kieruje panów do Ciebie na takie spotkanie.
Mhm. Mhm. Znaczy tutaj rzeczywiście jest bardzo duży czynnik psychologiczny, bo wbrew pozorom nawet badania pokazują, co jest ważne, jeżeli chodzi o sferę seksualną dla pań, a co jest dla panów ważne.
Mhm. Mhm, to prawda.
I tak jak dla pań jest ważna ta sfera dodatkowa, czyli ta cała otoczka, tak? Ta wielkość penisa jest powiedzmy na tym miejscu w drugiej połowie dziesiątki, natomiast dla panów jednak to jest troszkę inaczej, nie?
Tak.
Panowie tą męskość swoją kojarzą częściej nie z tym, w jaki sposób się jakby kontaktują ze swoją partnerką, czy w jaki sposób organizują to życie seksualne.
Mhm. Czy partnerem, no bo jakby to już nie ma znaczenia, nie?
Dokładnie, czy z partnerem, dokładnie, a częściej kojarzą to z wielkością swojego prącia, czyli wiążemy wielkość prącia z możliwościami seksualnymi, tak?
Mhm. No i tutaj razem z tym idzie kolosalna presja, mam wrażenie.
Dokładnie. Presja, ale też jakby to jest to czasami takie błędne koło, bo jeżeli ktoś nie czuje się dobrze ze sobą, tak?
Mhm.
Czyli mamy jakby osobę, która pomyśli, dobrze, no coś musiałabym zrobić ze swoim tym życiem seksualnym poprzez na przykład tego typu zabieg, to efektem tego to nie jest tylko to, że my mamy lepsze życie seksualne, a to są osoby, które często mówią, że ich nawet życie się zmienia, tak? Bo są bardziej decyzyjne, bardziej pewne siebie. To są panowie, którzy stwierdzają, że nagle czują się dobrze jako mężczyźni, czyli bardziej męscy, tak? Czyli troszkę, no,
Ja wiem, to jest trochę tak jak z kobietami, które zdecydowały się na jakieś poprawki różne, i, znaczy poprawki, nie chciałam użyć tego słowa.
dokładnie. Mhm.
Bardziej chodziło mi o to, żeby właśnie zrobić dla siebie coś, nad czym mam sprawczość, tak?
Tak. Dokładnie.
Że jeżeli coś mi przeszkadza, chciałabym mieć, czy chciałabym mieć na to wpływ.
Mhm. Dokładnie. A często motywacją to jest tak, z jednej strony mamy te motywacje anatomiczne, czyli często jest tak, że ktoś ma albo nieproporcjonalnie małe prącie do tego, chociażby do wzrostu, tak?
Mhm. Mhm.
Albo do masy mięśniowej, bo to też są często panowie, którzy na przykład stosują różne środki anaboliczne, które finalnie prowadzą też do wtórnego zaniku jąder i ograniczenia, czyli zmniejszenia prącia, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast z drugiej strony są panowie, którzy z różnych powodów mają niskie poczucie własnej wartości. Czyli z jednej strony to mogą to być depresja, zaburzenia lękowe, z drugiej strony to może być kwestia na przykład złośliwego komentarza ze strony partnerki.
Mhm.
I to do tego stopnia, że mam jednego pacjenta, który tego typu komentarz usłyszał 40 lat temu i po tym czasie się zgłosił na zabieg i rzeczywiście bardzo dobrze się po tym czuł.
Tak. Ale to jeszcze ciągle boli. Mhm.
I to był już taki pan, który jest stałym naszym tutaj gościem i raz na półtora roku się spotykamy i robimy taki zabieg.
Mhm. Tak, no i znowu nam wraca sytuacja, w której okazuje się, że bądźmy dla siebie dobrzy i dla siebie nawzajem i to też dużo zmienia.
Tak, ale też to, co jest ważne, bo ta wielkość to jest jedno, natomiast u panów, jeżeli my to kojarzymy tą wielkość prącia z seksualnością, to wtedy wchodzi takie tak zwane, ja mówię, to błędne koło, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli Uważam, że jestem za mało męski, więc po pierwsze albo unikam stosunku seksualnego, albo czując się mało męski mam problemy z erekcją, albo z utrzymaniem wzwodu, albo z przedwczesnym wytryskiem.
Mhm. Czyli jeszcze gorzej się czuję. Mhm.
I teraz taki zabieg, który jest prostą ingerencją, <clears throat> bardzo często zmienia dużo. Czyli nagle przerywamy to błędne koło i nagle się okazuje, że to życie seksualne może być dobre, że może być fajnie, że ktoś się czuje dobrze ze sobą i wtedy...
Mhm. Czyli tak naprawdę on nie jest jakby rozwiązaniem samego problemu rozmiaru, tylko on jest takim małym bodźcem do przerwania tego schematu.
Tak. Dokładnie, dokładnie, bo często ja słyszę takie komentarze, czy ze strony panów, czy z pań, że to jest próżność, czy że ktoś zaspokaja swoje ego. Natomiast z drugiej strony, tak, tak, dokładnie.
Ale to już jest ocena, która świadczy też o tym oceniającym, a nie o tym ocenianym.
Natomiast jakby ta nasza otwartość i to, że są takie możliwości, dla mnie, jeżeli ktoś ma problem tego typu i uważa, że to jest problem, to dla mnie głupotą jest na przykład nie skorzystać z czegoś, z próby takiego czegoś, niż udawać, że nie ma problemu i ograniczyć swoje życie takie seksualne i pewność siebie do minimum.
Mhm. Rozumiem.
To jest tak jak, nie wiem, w życiu ktoś ma problemy z akceptacją siebie, chodzimy na terapię, mamy psychologów, psychiatrów, tak, różne rzeczy podejmujemy i to nikogo nie dziwi.
Mhm.
Natomiast jak już usłyszymy, że proszę pójść do seksuologa, czy do endokrynologa, żeby sprawdzić, czy wszystko jest w porządku, czy do urologa, tak, to ktoś mówi, sorry, to nie dla mnie, nie, ja nie potrzebuję.
Mhm. Tak. No może nie. <laughs>
A z tym nie potrzebuję to też jest taka śmieszna historia, że bardzo często, bo rzeczywiście to jest na tyle ciekawy zabieg, że mnie często pytają, czy ludzie gdzieś tam w towarzystwie, o co chodzi z tymi zabiegami.
Mhm.
I każdy pan mówi, nie, nie, ja nie potrzebuję, żona mówi, jestem zadowolona, dla kolegi, tak.
Dla kolegi pytam. <laughs>
A później dzwonią po kryjomu, że on by chciał się na ten zabieg umówić albo przyjść porozmawiać o tym zabiegu, nie? A później się okazuje, że ci cztery osoby, które mówiły nie, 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 to nagle trzech z tych czterech dzwoni, a jeden jest już po, tak.
Mhm. To już są po. <laughs> Tak się właśnie spodziewałam.
No właśnie.
To teraz jeszcze tak wpadło mi ostatnie pytanie, jak mówisz, że właśnie nawet żeby spróbować.
Mhm.
Czy może być taka sytuacja, że ktoś spróbuje i nagle się okaże, że kurczę, jednak się czuję z tym źle, jednak wolałbym, żeby było tak jak kiedyś. Czy to jest zabieg, który można jakoś cofnąć?
Tak, jest to całkowicie odwracalny zabieg. Mamy hialuronidazę, czyli to jest jakby, można powiedzieć, taki rozpuszczalnik troszkę do kwasu, czyli preparat, który podajemy do kwasu, który go rozpuszcza.
Mhm.
Ona jest stosowana standardowo w całej medycynie estetycznej jako antidotum na przykład na nieudane zabiegi estetyczne, czy jakieś powikłania po zabiegach estetycznych.
Mhm.
Natomiast w takiej sytuacji kiedyś powie, było ok, spróbowałem, nie czuję się z tym dobrze, rozpuszczamy. A druga sprawa jest taka, że jeżeli ktoś nie chce rozpuszczać, to możemy po prostu poczekać i ten kwas się zmetabolizuje, zniknie i go nie będzie.
Mhm. A czy to można też robić częściowo? Że na przykład tak jak mówisz, podaliście te 40, a ktoś stwierdza, nie, jednak chyba 20 by było jednak okej.
Mhm. Tak, bo one są co 10. Czyli ampułka jest 10 ml.
Okej. Nie, nie, chodzi mi o to, czy można rozpuścić trochę.
No. Można bardziej to trochę oznacza, że Możemy podawać miejscowo, na przykład jeżeli ktoś źle rozmasował, tak?
Mhm.
Czyli na przykład ktoś nie zadbał o tą opiekę pozabiegową, czyli nie masował, została jakaś grudka, to my w tą grudkę możemy podać preparat, żeby go rozpuścić.
A, okej. Mhm.
I wtedy mamy ten efekt taki, że wyrównujemy to.
Okej, rozumiem.
Natomiast podając ten preparat na tą większą przestrzeń, nie mamy tak naprawdę, tak, można podać troszkę, żeby troszkę rozpuścić, natomiast też nie mamy takiej kontroli, że podając tyle spowoduje, że zmniejszy się na przykład o 20%.
A, dobra.
Czyli może być tak, że zwiększy się o 10, może być 30, natomiast nie jest to na tyle precyzyjne. Nie?
Dobra.
Ale z drugiej strony podając troszkę możemy spowodować na przykład, że minimalnie ten efekt zmniejszy się i akurat ktoś może powiedzieć, że to jest wystarczające.
Czyli ogólnie tutaj jest wszystko bardzo plastyczne i płynne i można tak zrobić, żeby ktoś był zadowolony.
Dokładnie. Dokładnie.
Super, bardzo Ci dziękuję za te wyjaśnienia. Myślę, że to była ogromna dawka wiedzy i przy okazji powiem Ci, że bardzo spokojnie to wszystko przebiega. Tak jak mi poopowiadałeś, to już nie wydaje mi się to takie ani przerażające, ani jakimś takim kolosalnym krokiem w życiu, chociaż może dokonać kolosalnych zmian.
Dokładnie.
Dziękujemy bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Na razie!